Witam was wszystkich z tej strony TheRRcooler. Jedziemy dalej w przygodę z magicznym górnikiem, który już mi spierdzielił sprzed oczu. Pewnie ma zamiar mi tu gdzieś zostawić. Już go nawet nie widzę. Co za brzydal, czekaj. Widzę tutaj szczury sobie ktoś pozabijał. Nie poczekał na nas. No trudno, będzie więcej potem. O, aha, tu misja się... Oj, lag, już jest lepiej. Co tutaj masz, mój przyjacielu? Jezus Maria! Się wystraszyłem! Zostaw mnie. Wiecie co? Może poszukajmy magicznego górnika. Będzie lepiej. Nie no, idę stąd. A! Są przyjaciele magicznego górnika. Tak? Klan magicznych górników! Nie, to nie jest już górnik. Ten też w sumie nie. Ale to są przyjaciele magicznego górnika i zawsze nimi będą. To pomogę. Skampię się tu. Patrzcie, jakie ninja z nich normalnie. A mają jakąś amunicję dla mnie tutaj? Ła! Ej, wy co? Chrońcie mnie tutaj, ja tutaj właśnie sobie opitalam. Jo! Normalnie jakbym wygrał gdzieś na loterii. Reload. Zaraz sprawdzę, ile mam amunicji wszystkiego. Ile mam nożów? 4, nie 5. Razem z tym. Tu mam tak. O, dużo do shotguna mam nawet. Dynamity. Wiecie, to nie będziecie postrzelają, bo i tak tutaj żadnego expa nie dostaję. Więc... O, cześć. Chociaż sobie zabiłem jednego. A może pomogę przyjacielom magicznego górnika? No, troszeczkę trzeba pomóc, bo widzę, że sobie beze mnie nie dadzą rady. Jestem zbyt doświadczony jak dla nich. A mogę to wziąć? <gasps> Ty! No to bym strzelał sobie. Dawaj, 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 gdzie uciekasz? A się tak zakurzyło, zadymiło. O, szybkie to ścierwo. O. Oła. Dobra. Nie wiem, co to za taka... U. Jak to możliwe, że to się tak jakby... Co to jest? To już inaczej. To już nie jest to chyba. To już chyba jest inny szczur, czekaj. Cie. Ten jest normalny. Ten też. Ale ten jest dziwny. Taki czarny, trochę większy. Chyba to jakiś taki level up szczura tego. Szczuro, pso, jeżo, mutanto, tego, mamuto, żółwio. Dobra. Już? Kurde, jeszcze, no ludzie!
Dalej nie mam amunicji. A mogę jeszcze... Reload? Nie mam. Niedobrze. Wow, to się ich zaczęło. Ale ja nie chcę, ja... Oła, oła, biją mnie! Gryzą, ała! Pomóż! Zostawcie mojego przyjaciela! W sumie to jest przyjaciel magicznego górnika, który jest moim przyjacielem. O, można tak, troszeczkę pomieszałem, ale... Przynajmniej teraz mówię prawdę. Ja? Bez. Dobra. Wszystko wziąłem, co mogłem wziąć. Może tam mam iść gdzieś? Ale chyba nie. Chyba muszę się bronić. O, mam magiczne zadanie, o właśnie. Aha, ja muszę zamknąć chyba coś tam, ten... Kurde! Ja muszę chyba włas zamknąć, coś takiego, tak coś tam log pisał, ale nie doczytałem. Ale jeśli pisze log, to muszę coś tutaj zamknąć. Dobra. Szczur. Szczur się. To jest pistolet. Szczur się zbagował lekko tamten. Wejdę tędy. Co mam zamknąć? Coś tu? Wow! Nie. Co to jest? Wow! Okej, zrozumiałem. Mission complete. Tak to bym się mógł do końca tego roku bronić. Czy sprawdzę, czy mogę coś do nich wrócić? Może mi dadzą jakieś nagrody fajne. Magiczny górniku, daj mi nagrodę. Nie dasz mi nagrody? A ty chamie. Wyglądasz trochę jak burburar. Zaraz mi się wszyscy przypominają z mojego... Wygląda jak stary mój przyjaciel. Ty jesteś burburarem? Nie. Nie jesteś burburarem. To jakieś dziecko płacze, ogarnijcie je. Ej, to one, ej, tu są jeszcze one. W mordę. No niech oni się tam bronią. I ja jeszcze popatrzę, czy czegoś nie pominę. To coś pisałem, że mam coś znaleźć. A ja sobie poczytam.
A pobiegnę za szczałeczką. Tam coś mnie... Masz amunicję? Coś to... O! Nieźle uzbrojony ten sflaczały żołnierzyk. Tu nic nie ma. Szczałeczka dalej mnie kieruje w tą stronę. O! Tutaj ktoś się nieźle bawił. Wow! Nice. A! Fuck yeah! Nie, nie, nie! Śpię! Ja śpię potem! Ej, ej, nie skacz mi, bo nie chcę tam... O, mam konwój. Bum. Nie doczytałem. Destroy the tunnel. Tunel, dobra, zniszczymy tunel. Zdestrojujemy tunel. Nie podoba mi się ten dźwięk, ale... Muszę być odważny. Ten tu... Aaaa! Frajerzy. Który tunel mam zdestrojować? Może tu mam coś... Może mam ich może tych mam zniszczyć? Nie, tu nie ma tunelu w sumie. Może tutaj muszę coś... Jest jakiś taki tunel, ale chyba nie ten. O, medyki ma. Fajnie. Oż ty frajerze. Aha, oni biegną do tych górnika i jego przyjaciela. To nie będę im psuł zabawy. W sumie tylko amunicję tracę. Ale zniszczyłem już taki jeden... A tu coś tu jest? A może się przyjrzę, skąd one przybiegają. O, ma amunicję, miło. O, tutaj może trzeba pójść. Chyba tak. Mapka? Mapka wskazuje drogę w tę stronę. No to szukam. O, tu coś jest. A, dobra! Myślałem, że to muszę w dwóch miejscach. Hehe. Boom. Będzie boom? O, w mordę jeża. Jo! Uff. Hardkorowo było. Mapeczka. Muszę wrócić do magicznego górnika. Okej. To ja już idę cię odwiedzić, mój przyjaciel. O, jesteś!
A big war at a small station was won.
I won't be going further with you. I'm still needed here.
Łotru.
The tunnels have collapsed. If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour. You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis.
Magicznych górników. Proszę tak się nie denerwować.
Let's move.
O, co to są za te strzałeczki takie? Masz jakąś kuszę, łuk? Nie wiem.
The smithy is an independent station, so it should be no problem, but the Reds are another story.
O, patrz. Patrz. Ej, jak ty to robisz?
They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors.
Odstraszasz duchy? Magiczny górnik ma kolejną ciekawą moc. O! What the co to jest?
At the smithy, look for an acquaintance of mine, Andrew the blacksmith.
Dziecko.
Mention my name.
Dziecko.
He'll give you a hand.
Dziecko. To już nie jest dziecko.
A shrine to hope.
To też nie. O, to jest znowu dziecko.
Even in these times, we can't relinquish the things that make us human.
Nieźle. Jakiś ołtarzyk tu się taki... No to co, będziemy teraz tutaj się modlić? Aż coś z niebios przyjdzie? Anomalii. Ale świedzi. Ała. Zapal lampkę, zapal. Ku pamięci Michaela Jacksona. Po co ja to noszę w ogóle? Nie! Podnieś się doładować tego. Ach, ta gra mnie troluje. Och, Kanie.
That's it. Get in.
A ty co z tobą? Magiczny górnik, nie idę bez ciebie. Poczekam na ciebie. Ja spróbuję tylko opuścić frajerze.
Remember, everything depends on you and you alone. Until we meet again.
Papa.
Goodbye, Artyom.
Cześć. Nie zostawię. <laughs> Zostałem sam.
Armory Station was where most of the weapons in the metro were made.
Najpierw Borubar zginął.
There had been
Teraz mnie magiczny górnik opuścił. Jestem samotny. Powinienem poszukać kogoś do towarzystwa. A może jakiś portal społecznościowy kogoś poszukam. Co my tu mamy? O, ale... Znowu te grzyby. Ach. Nie będę miał z kim ich zażywać. Hop. Hopa, hopa. Kiedy się moja broń pojawi? Pojawiło się to. Szukać jakiegoś Endrewa. Ej, gdzie moja... Górnik mi zabrał... Co za Rumun! Cygan głupi! No ja cię z czego ja będę szalał? Ała, poparzyło. Z czego ja będę szalał, hela? O. Dzień dobry.
O, ten ma jakąś przemianę w żółtego grzyba. Może jakaś nowa odmiana? Nie, to jeszcze. To jest radioaktywne, to jest niedobre.
Halt! Who goes there? Stand still!
Okay, loosen up.
O mój Boże, tu coś jest.
It's a human. Kill the light already.
A, zabij mnie, spróbuj tylko mnie zabić.
Well, you look human. <laughs> That's all that counts. Come in, this is a free station.
Dobra. Ja tylko chciałem podpisać petycję. Chodźcie tutaj. Hehe. Cześć. Spalę ci twarz, chodź tutaj.
Careful, kid. Our free station is under the watchful eye of the Reds.
I tak masz taką brzydką twarz, że nic ci to nie pomoże.
Paranoia is the new game in town, so keep yourself below the radar.
Żryj ogień.
You understand?
Nakarmię cię ogniem.
Just some friendly advice.
Idę ich napaść. Nie mogę, frajer. Co, iść do przodu, tak? No to idę, papa.
Attention! Attention! Document inspection is currently being carried out at the armory. Please stay at your registered residences and assist the law enforcement
Co to? Nie.
Face to the wall.
personnel in their work.
This is an
Co oni tam
Be
inspection.
gadają?
vigilant, comrades. The enemy never sleeps.
Hey, come on, quit harassing me. I don't swing that way. <laughs>
Cut the bullshit.
Mogę przejść? Cześć.
Prepare for inspection.
Ej, nikogo nie ma.
Oh, I'm always prepared for this.
Zupa się gotuje. Nie, nie ma zupy.
Doctor, could you check my prostate while you're at it?
Nie ma zupy, nie ma imprezy.
I'm pissing kind of funny. It's glowing. Must be the radiation, huh?
Ktoś tak głośno gada.
Hush!
Cześć.
And who are you? The comedian's boyfriend!
<gasps>
Put your hands out! You're under arrest.
Nie, brat Dionizego mnie gwałci.
All right, all right. Lay off. Ugh, I'll come quietly. Huh.
Długo, brawo.
Oh, shoot!
Dobre.
You shit!
Run!
Блин! I'm gonna kill him!
Jest, uciekam z jakimś nowym przyjacielem.
Go!
Let's get them!
Come on, follow me!
Ja tu cały czas przyjaciół znajduję, po prostu pewnie nie wiem, co zrobić.
Idiot!
Broń! Nie mogę wziąć!
Here!
Ała, boli! Ała! Ja też chcę się czołgać, ja tylko kucam. Ty, ale OP akcja. Ej, czekaj, czekaj na mnie! Jak się w ogóle zwierz? Ja nie mogę biec! Mogę ćpnąć? Oła! Oła, kopnął mnie w twarz. Koniec? O, niedobrze. Już ewidentnie nie ogarnąłem. Nie wiem, mam mu pomóc czy coś? Nie mogę wyciągnąć mapki, w sensie no... On mi dał jakiś sygnał, ale nie zrozumiałem, o co chodzi, czy mam uciekać, czy mam mu pomóc, czy mam coś zrobić. Czekaj, czekajcie, ja to teraz postaram się w miarę jakieś ogarnąć.
After
A, mam uciekać. O nie, zastrzelili mojego nowego, którego... O nie.
Stop, you punk!
Skacz! What the fuck? Co się tu dzieje? Co to jest?
If there is still a God left in our world, that day he was with me.
Kurczę, miałem przyjaciela przez 30 sekund. Niedobrze.
I had been rescued by Khan's friend Andrew the blacksmith.
Przynoszę pecha innym ludziom.
He would prove to be my ticket out of the communist station.
Ale zegarek mam. <gasps> Jezus Maria, kto to jest?
But the only way goes through a goddamn battlefield, the front line between the Reich and the Reds.
Ale broń mi da. Haha.
You'll need a disguise.
Cześć.
Take these overalls, put them over your clothes. The Reds are rounding up the volunteers to storm the Nazi fortifications.
Dzięki. Ubrał mnie nawet na dodatek. Super.
They're about to send a train full of new recruits straight into the fire.
Co my tu mamy w ogóle?
But you will be riding the train unannounced.
Dawaj to.
Your seat won't be first class, but you don't have to pay the fare with your own blood either. <laughs>
Co tam się dzieje?
Once the troop train has passed the roadblocks, you're on your own.
Cześć! Nie ma. Fajne masz hipsterskie okularki. A tu sobie patrzę, co tu mamy. Mam broń? No czy? <gasps> Olwa! Ale nie mogę wyjąć. Ty, ale akcja, zaraz się kapnę, że mogę takie coś spalić. Ej, to bardzo miło. Ale ja chcę to. Chyba, że to fajniejsze. A, przetestujemy w sumie. Okej, to już jest koniec kolejnego odcinka z Metro 2033. Dziękuję za obejrzenie kolejnego materiału i zapraszam oczywiście na następne oraz na mój kanał, gdzie znajdziecie więcej innych ciekawych filmów. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!